Chodźmy dziś do mnie, tak to męski świat. Uczuć pustkowie i ruchomy piach. Jest siedem rzeczy, których nie wiecie o mężczyznach, o pokręconych drogach, o nieotwartych listach, o starych, dobrych przyjaźniach, poddanych próbom. Gdybyś podeszła bliżej, powiem na ucho. O nie, nie możesz wiedzieć więcej niż ja, choć sam o sobie niewiele wiem. Mam jeszcze kilka zalet i wad, siedem tajemnic wiem, że o mężczyznach wiele jest prawd, a tyle samo mitów i kłamstw. I bywa, że raz na jakiś czas brak nam zasięgu. Wow, wow. Oh, oh. Słońce spod rolet kradnie szaloną noc za świt. Spadnie na głowę nagle, wyszłaś nie mówiąc nic. Bo są takie dni, o szczęście trzeba się bić, a serce słabsze niż pięść i łatwo złamać je, gdy zaufa. Znikamy dziś, czasem nie ma nas aż do jutra. Sprawny do kłamstw, siedem rzeczy o nas, posłuchaj, nie! Nie możesz wiedzieć więcej niż ja, choć sam o sobie niewiele wiem. Mam jeszcze kilka zalet i wad, siedem tajemnic wiem, że o mężczyznach wiele jest prawd, a tyle samo mitów i kłamstw. I bywa, że raz na jakiś czas brak nam zasięgu. Nie, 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 nie. Siedem rzeczy, nie, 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 nie. Nie, nie możesz wiedzieć więcej niż ja, choć sam o sobie niewiele wiem. Mam jeszcze kilka zalet i wad, siedem tajemnic wiem, że o mężczyznach wiele jest praw, a tyle samo mitów i kłamstw. I bywa, że raz na jakiś czas brak nam zasięgu. Nie, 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 nie. O nie, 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 nie.